Dzień dobry, dzień dobry, wiwreczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a, a dzisiaj wraz z Zjednoczonymi zagramy sobie w Fortnite'owe bingo. No ale moi drodzy, oczywiście zanim przejdziemy do samego odcinka, gratulacje dla zwycięzcy 5000 fałdolców. Zgłoście do mnie na e-mail, aby odebrać swoją nagrodę. Moi drodzy, i oczywiście nie mogę was pozostawić bez żadnego konkursu, nowy sezon, a więc 3 karnety bojowe do rozdania. Jeżeli chcesz taki karnet dla siebie, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybiorę zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie, a teraz nie przedłużając, zapraszam do odcinka. A więc moi drodzy, jak sami widzicie, mam już tutaj ze sobą Sugara i mam już Rafaeloxa, czyli Team Zjednoczonych jest razem ze mną, moi drodzy, i na całym odcinku. A może się panowie przywitajcie chociaż?
No siemaneczko, siemaneczko, tak gadasz, że nawet nie wiedziałem, czy mogę.
Siemka, siemka. Nie da, nie, dokładnie. Nie było czasu, nie?
Przepraszam, najmocniej przepraszam panowie.
Byłem się, jakbym nie dostał.
No, słuchaj, zapomnienia już, zapomnienia, bo za dużo solo nagrywam, no. No w każdym razie przez całą gierkę, przez cały dzisiejszy odcinek będzie się pojawiać taka plansza. No i na tej planszy znajdują się itemy, które musimy znaleźć. Pierwsza osoba, która znajdzie itemy w danej linii, na przykład w ten sposób, wygrywa gierkę krzycząc bingo.
Bingo! Dokładnie.
Bingo, bingo. To będę ja będę krzyczał, mam
Dobra, mam nadzieję...
Nie, ja to będę.
Tak?
nadzieję.
No, zobaczymy,
Nie ja.
Ja.
zobaczymy. Każdy taki cwany na początku, zobaczymy.
No, Smarty się nie odzywa, a on już tam ma ogarnięte, z której skrzynki co dropi.
Tak, tak, ja już wszystko wiem, wszystko się z Epikiem uzgodniło, także dzwonione było elegancko, także szybciutko wygrywam trybik. No i mogę śmiało wtedy powiedzieć, że wyjątkowo jestem lepszy od Zjednoczonych tutaj dzisiaj.
No, tu wszystko zależy od skilla, żaden fart, więc ja myślę, że ja.
Tak, tak. <laughs> Dobra, cieszy mnie ta pewność siebie.
No, dokładnie. Dobra, możecie napisać hashtag potem bot, jak myślicie, czy ktoś przegra, albo hashtag kot, jak myślicie, że wygra. Także możecie obstawiać w komentarzach, kto w sumie wygra z nas. Myślę, że spoko opcja.
No, obstawiajcie, obstawiajcie. Jestem sam ciekawy, jak wy sądzicie. Dobra, lecimy.
Dobra. To ja proponuję, bo wy bardzo lubicie farmy Furii, także jeżeli ktoś chce ze mną lecieć, to na farmy Furii. Natomiast jeżeli nie chcecie, to możecie się oczywiście odłączyć.
No.
Dobrze, to ja ci nie powiem, czy się odłączam, czy nie, ale rozumiem, rozumiem.
Dobra.
No, ja też nie powiem w sumie.
Full tryhard, z nami to wiesz, będą tryhardowe gierki, nie?
Będzie konkurencja. Tak jest. Ja
No, musimy
<laughs>
oczywiście zdaję sobie z tego...
wygrać.
Jestem przygotowany, jestem przygotowany.
To niby bingo, beczunia, łatwy odcineczek, ale to jest full
Absolutnie, nie, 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 to jest... Tak jest.
tryhard.
World Cupy i tak dalej.
Kurde, na składziki będzie ciężko, dobra.
Moi drodzy, no i w tym miejscu miałem wam właśnie pokazać, jak wyłożyłem się na samym początku gierki i zginąłem za zero tak naprawdę. W tym miejscu miało być pokazane, jak Rafaelox pięknie zdobywa całą linię i wygrywa nasze pierwsze bingo. Natomiast Discord po prostu nam coś szwankował strasznie i strasznie przerywał, dlatego nie wrzucam tego fragmentu filmu. Natomiast macie następny, który wyszedł już znacznie, znacznie lepiej. Natomiast pamiętajcie, że pierwsze bingo wygrał Rafaelox i to jemu należą się gratulacje. No i dodatkowo warto wspomnieć, że jeszcze tam drugie miejsce wygrał, także naprawdę sztos zawodnik.
<laughs> Dobra, runda druga, dogryweczka, słuchajcie, bo Rafaelox nas oskamował, nie wiadomo, co on tam zrobił, ale wygrał w pierwszej rundzie, coś, co miało być niemożliwe, okazało się możliwe jak jednak, no widzicie, Tak, tak.
No, w jedną gierkę, łatwo, bardzo łatwo. No i myślę, że druga gierka też jest moja i tutaj pewność siebie nie wywodziła się z tego, że jestem jakiś głupi, tylko po prostu wiedziałem, że wygram.
Dobra, <laughs> dobra, dobra.
Ja bym zrobił restart tej gry tak czy siak, co?
Nie?
Robimy restart czy nie? Szybka decyzja.
Słuchajcie, może zostańmy jednak w tej gierce, nie wiem, gdzie wylądowaliście.
No dobra, to ja mam 3 itemy w takim razie.
Dobra, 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 okej.
<laughs>
To ja w takim razie otwieram swoją pierwszą skrzynkę i mam auga, dobra, okej, kurde.
Myślałem, że w takim razie wychodzę do lobby.
<laughs> Nie, dobra, mam auga, mam apteczkę, okej, jest całkiem spoko. I shotguna mam, a, faktycznie. Ulepszać nie będę.
Bingo, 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 bingo.
No, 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 na pewno, na pewno.
<laughs> Nie.
<laughs> Kurde, mam rakietnicę, ale tę słabszą.
Apteczkę mam.
Dobra.
Nade mam.
Też nejdziki znalazłem.
SMG. Dobra.
To była tak dobra taktyka, że ja po te dropy latałem.
Tylko najgorzej, że tu się strzelają koło mnie.
Oj, oj, oj.
Dobrze, to wiesz co, a może im pomóc trochę?
Bardzo słaba taktyka. Znowu.
Pomóż im, co, Sugar?
Nie wiem, czy was to zdziwi, ale nie mam pompy. <laughs> Znowu.
O, <laughs> a to zaskoczenie.
Mnie nie zdziwi.
Nie no, masakra z tymi pompami, serio, bo tamtych bym na luzie zabił, to jakieś boty były. Już obiłem dwóch po stówie, jednego zabiłem.
Dobra, słuchajcie, ja znalazłem małe potki, mam elegancką apteczkę i nejdy, ale co fajne, mam auga i pompę, także Sugar, jestem już o krok bliżej od ciebie.
O, pompa jest.
<laughs> Kurde.
Wprawdzie szara, ale do bingo się liczy.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Może nie zabiję nią za dużo.
<laughs> Dobra, ja bym chciał jeszcze tylko ten pistol i snajperkę tą fioletową, taką elegancką i już bym był zadowolony.
Fioletowa rybka, nie? Się liczy.
Tak, tak, tak.
Która rybka się...
Fioletowa.
Fioletowa tylko.
Fioletowa, no.
Mhm.
Dobra, bo ja mam dwie normalne niestety. Czego się dostaje ten puchar ryby takiej? Tego nie czaję. Taki złoty puchar.
Wiesz, ta złota ryba to jest legendarny przedmiot w Fortnite, który chyba wypada raz na 10 milionów razy, czy coś takiego.
Aha. Czyli nie do zrobienia.
Jak łowisz ryby. <laughs> Nie do zrobienia linia.
No. A on akurat w tej linii ma najwięcej. <laughs>
Jedną rzecz. Nie, w sumie dwie. No to dużo dosyć, ale w innej też mam dwie, więc no.
Ja robię taktykę i zabijam gości i mam wszystko już od razu.
Okej, MK.
No inaczej nie wygram.
Okej, nie jest najgorzej, ale celuję w tę snajperkę i celuję w ten pistol.
No i jest. Frak jest. Zobaczymy, co ten gościu miał.
Ładnie.
Na pewno nic nie miał.
<gasps> Miał, nie, drugiego gościa.
Co znalazłeś? <laughs> Aha, dobra.
<laughs> A on miał pistolet, który chce podnieść, bo fioletowy.
Aha, ja już mówię, na pewno Skara znalazł albo wyrzutnie rakiet.
Kurde, ta gierka póki co bardzo słaba. W tej gierce będę musiał chyba kogoś zabić, żeby wygrać. Inaczej nie widzę raczej opcji.
Czy ja mam rakiety? Tak, mam rakiety, dobra, okej, teraz się zorientowałem dopiero. Dobra.
O, ja też, no to sobie zaznaczam.
<laughs> No tylko dwa itemki brakują.
I mam trzy. No mi też, mi też. Ale to bardzo niefajne dwa itemki.
No, w sumie też racja. Chociaż pistol jest do... <gasps> Mam przeciwnika, ojojoj, ojojoj, idź w swoją stronę. Co za knucik.
O nie, ja nic nie słyszę.
Sugar ginie, to jest super.
<laughs> Giniesz, Sugar?
Nie ginę, ale się bije.
Słuchaj, ja zaraz przyjdę, zaraz ci pomogę.
Ja tak właśnie patrzę, jak Sugar się bije i daję im go zabić.
<laughs> Jezus, jakie to jest złe.
Nie.
Ej, a mogę kolapsować Sugara?
Nie no. Chcecie mi zabić.
Nie wierzę.
O, dwóch już na biało, łatwo, łatwo.
Co robisz, Teamu?
Nie, łatwo, bez dwójka tylko.
Idę ci zgarnąć lód.
Nie.
To bingo w nas wyzwala najgorsze emocje, słuchajcie, w sensie najgorsze zachowanie, naprawdę.
Leży jeden noś.
Najsik.
Rywalizacja zawsze na propsie.
Tak jest.
Ja nie wiem, co ja podnoszę. Dobra, tactical i ammo do tego mam. Ja ammo do...
Tylko tyle się biłeś.
A faktycznie.
Kurde, słaby.
No nie, z jednego gościa.
Amo do shotguna muszę sobie odznaczyć, bo mam przecież.
O, pistolecik zwykły.
Dobra, leży drugi, jeszcze jest trzeci. O, złota wupa. Dobra, ja tu wszystko odkładam.
No nie.
Co jeszcze?
Rafaelox, co miałeś fajnego? Co miałeś fajnego? Miałeś pistol może taki elegancki, fioletowy albo złoty?
Zwykły tylko.
Kurde, to nie interesuje
O, i pistol.
To tam jest pełno gości.
mnie.
Dobra.
<laughs>
Ja już mam tyle itemów, bo zabiłem tylu gości.
Więcej w linii.
Zostawcie mnie! W spokoju! No nie, no wyjaśnią jak nic! Będą mnie gonić teraz godzinę. Jezus Maria, do jakichś krzaków muszę się tu schować.
Uuu, Sugar ginie, ma 80 maców. Nie ma szans.
Słuchaj, ja też ginę chyba.
Dobra, zabite. Kolejne, ale powalone tylko.
Ja się w przyczepie kutabandze.
O, nie wiem, co ja podnoszę, bo <laughs> taki przypał.
<laughs> Aż tylu tam masz ich?
Nic nie pod...
Nic nie podniosłem. Jeszcze mam gościa kolejnego, mam 4 fragi na razie.
Ej, ja mam trzech typów chyba koło siebie. Nie!
Do powodzenia.
Zostaw mnie! No nie!
O kurde, ale...
No nie, dobra! Skąd oni się wzięli tu? Po co on tu wchodził w ogóle?
I pytanie, czy Sugar tutaj zwycięży.
O!
Kurde.
Lód, lód, lód. Dobra, nic tu nie ma. Michał, Michał, ale przypał, nie?
<laughs> No ale kurde, tej snajperki się zazdroszczę, bo jak snajperkę się już ma, to potem ten pistol naprawdę łatwo mi się wydaje.
<laughs> Pistol?
No, bo tam masz, potem masz Ale ten lepszy?
Ja już pistol miałem. Ten lepszy miałem, tak. Ten słabszy.
A, czyli auga ci brakuje teraz?
Auga mi brakuje w dół, albo pompy fioletowej tacticala po górnej linii.
Aha.
A z reszty słabo.
Aha, dobra, okej.
Tak, czyli w dwóch liniach mi po jednej rzeczy brakuje.
Łe, zobacz. Ej, faktycznie mi też w linii brakowało tego nowego shotguna, tylko teraz się zorientowałem.
No to ciężko.
No bo ta górna linia chyba faktycznie najłatwiejsza.
Zdecydowanie, no.
No.
Tylko ten shotgun problemem jest największym.
Tylko ten shotgun, tak.
Ale tak paradoksalnie ja zrobiłem trzecią linię, nie? Z launchpadem i z rakietnicą.
No.
Ja was
Tak.
Ej, trapika nie zaznaczyłem.
Uuu, a miałeś trapika?
O.
Chyba nie.
A ja nie miałem.
Miałem.
<laughs>
Dobra, kozak. Ja idę chyba taktyką po zwycięstwo, żeby zabijać dalej. Sobie na to.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Bardzo słaba taktyka, ale i tak już wszystko zlutowałem.
<laughs> Tam była skrzynka, ale nie zdążę, nie wiem, gdzie ona jest dokładnie. Tu jest skrzynka.
Na dropy nie chcesz polować czasami? Zobacz, nie spada jakiś.
Nie, nie spada. W sumie auga potrzebuje w sumie złote itemy. Bo...
Wiesz co? Jakbym ci mógł zaznaczyć, na tutaj niedaleko ciebie jest pewien aug. Także jak potrzebujesz tylko auga.
Na twoim ciele?
Tak.
O nie, a to jest w strefie czy normalnie?
<laughs> Tam po... Wiesz co? On jest tu gdzieś niedaleko na tej właśnie leśnej takiej, wiesz, tam w sensie na tych leśnych domkach.
No jak troluję w ogóle.
Nie, no dobra.
<laughs> Nie, nie, na serio.
Pistolet podniosłem. Dobra, nie, ja mu nie wierzę.
Troluję, Sugar. Nie daj się nabrać.
Ja mu nie wierzę, on to <gasps>
<laughs> Nie, serio, serio.
Uuuu!
<laughs> Oh shit!
Ale unik.
No, no.
Smarty tutaj, żeby w drugą wszedł i później pod swoją pułapkę jakoś.
Dobra, zagadujesz. No. Ty wiedziałeś, że tam pułapka jest.
Nie, 100% nie oszukuję, naprawdę. Ten team, co mnie powalił, bo ja auga miałem na samym początku, dlatego powiedziałem, że nie wychodzimy z tej gierki, bo znalazłem piękną skrzynkę, tą rzadką.
<laughs> Do bandażownicy.
<laughs> Znalazł bandażownicę.
I idę po dropa chyba.
Dobra.
Taki jest plan. I mi się wydaje, że może mi się tu udać wyklaczować.
No, bo masz naprawdę dużo tych linii, nie? Ja wtedy miałem tylko w jednej, także jednego itemu mi brakowało i właśnie dlatego tak bardzo celowałem w tą rakietnicę, nie?
No. No ja mam dwie po 4 i dwie, 3 po 3. O,
No to ładnie.
I w sumie aż 3 te dropy otworzyłem, czy 4, więc była szansa, że w końcu ta rakietnica wypadnie.
ładnie.
A ostatecznie z dropa, tak? Miałeś tą rakietnicę? A,
Tak, no dropa.
Tak.
dobra, okej.
Specjalnie poleciałem totalnie na drugą stronę mapy, żeby dropika wziąć, no.
Dobra. No, <laughs> no dropiki są OP tutaj akurat faktycznie w tym challenge'u.
I czy Sugar będzie też miał OP dropika?
Oj!
Jest! Wygrane bingo, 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 bingo!
Ja nie wierzę.
No.
<laughs> Dobra, no gratulacje panowie, pokonaliście mnie, no co mam wam powiedzieć?
Jeszcze gierkę wygrywamy, nie?
Kurde.
No
Dawaj, dawaj.
Może
jeszcze spróbuj.
No koniecznie.
teraz się uda, to spróbujemy obowiązkowo.
Jeżeli ty wygrasz gierkę, a ja nie wygrałem, to chyba ty wygrywasz odcinek.
Faktycznie, tak powinno być.
No dokładnie. No tak.
Uznajmy tak, ja miałem drugie miejsce. Jak ty będziesz miał gorsze niż drugie, to ja wygrałem. Jeżeli ty będziesz miał pierwsze, to ty wygrałeś. Zgadzasz się? Na układ?
A jak będę miał drugie?
To remis.
Dobra.
To ile fragów miałeś jeszcze, Rafaelox?
Fragi się nie liczy.
No ja mam fragów więcej.
Kto by miał więcej fragów jeszcze wtedy?
No Sugar, Sugar, na pewno Sugar.
A, no.
No, to jak będzie obaj drugie, to ja wygrywam.
<laughs>
Chyba tak musimy zrobić, co?
Dobra.
No nie, to już wygrałeś, to bez sensu.
No, tutaj jeszcze ta nutka ekscytacji jest.
To się nie zgadzamy, to jednak nie.
<laughs> Dobra, ja to wygram jeszcze.
Jeszcze ta nutka ekscytacji jest. Patrzcie, jest rakietnica. I chyba że podwójne bingo zrobisz.
Podwójne... Ej, a podwójne bingo się liczy?
O! Też się liczy.
No, w sumie?
Kurde, rakietnica zielona czy snajperka? Wolę rakietnica, ale...
No, na składy chyba może być lepsza, ale nie wiem.
No, ale ja nie gram normalnie snajperką, więc w sumie zagram tak jak zawsze.
Nie wiem, czemu tego dropa nie wziąłeś, bocik.
W sumie mogłem wziąć, no. Nie przemyślałem tego niestety, ale stres teraz, nie? <laughs> Ale mam pompę, mam pompę.
Nie, no dajesz, ciśniesz. Easy win.
Teraz jak z taką pompą, to ja mogę na luzie.
No, no, no. Tak, faktycznie.
Tylko mało materiałów, zaraz sobie ogarnę coś. Kurde, dużo tych osób jeszcze.
Dwa teamki przynajmniej.
No, na tej górce to już w ogóle trochę słabo.
A dwa biegną, samotne wilki.
Ach, jednego to bym zdjął, ale dwójkę to wolę wbić na trzeciego potem.
A patrz, tam jeszcze sobie siedzi ten bananek.
No wiem właśnie, żeby mnie nie zauważyli. I niech się idą tam i tam będą się wszyscy bili i wtedy ja ich z RPG skolapsuję. Taktycznie, taktycznie.
Każda taktyka jest dobra, żeby tu wygrać.
Kurde, tyle tych osób jeszcze i wszyscy na tych górkach siedzą, to może być problem w sumie.
Wcale to wygląda, jakby były trzy teamy chyba. Nie wiem, czy to się zgadza matematycznie.
No trzy raczej są.
Trzy, nie? No.
No ja muszę wbić na high ground, bo inaczej będzie ciężko.
Patrz, Auga znalazł.
To podwójne bingo! <laughs>
<laughs> Kubaniec wygrał, no.
Wygrywa gierkę, no.
Dawaj, dawaj. Ty, on to porobi. Odznaczaj teraz, odznaczaj. <laughs>
Kara.
Jakby tak wszystkie itemy znalazł, wszystkie z planszy.
No. Tak, jeszcze ktoś ze złotą rybą powinien przejść, no.
17 mniej, zawsze coś.
Aha.
Ale mam high ground, powinienem to ugrać z rakietnicą.
Patrz, ile masz maców, wygrywasz.
Ładnie.
Dobra, już obici, obici.
Mhm.
I tam jest jeszcze jeden solo. Jeszcze jeden solo gdzieś jest na dole same, nie?
Tak, on tam po prawej chyba strzelał, nie? Coś takiego, tak mi się wydawało.
Oni są niżej, niżej.
Wiem, wiem. Ale przybiegał tu. Myślałem, że drugi za nim.
Tu masz.
We trzech grają, mówisz?
No i mają dwa RPG.
O kurde.
Co on robi? <laughs>
Ładnie.
Okej, dwie osoby.
Dobra. Na dole, na dole. Podnosił go.
Oni są razem, razem są, 100%.
Tak.
Rakietnicą to łatwo. Kurde, ale...
Ładnie. Aj! Dobra, 30 mniej.
Ja mam... Ile oni mają RPG-ów?
<laughs>
Nie wiem, czy nie na blisko lepiej, tak szczerze już.
No niewiele.
Trzymaj ten high ground, patrz, zaraz będzie mega mała strefa, zaraz będzie mega
Dobra, nice.
No i wtedy będę musiał zejść na małego boksa.
mała strefa. Ja myślałem, że to jego pułapka, ja już byłem w szoku.
Teraz czy oni ryb nie mają?
Powalony ze strefy.
Co za wariat.
Co? Ej, serio? Dobra, 1 na 1, dajesz.
Podnosi, co za...
Mhm. Aj.
Kewy, kewy, masz pełno. Nie warto, nie warto.
Wiem, wiem. High groundu nie chcę stracić. Kurde.
Dasz radę, dasz radę. Jak ja cały spocony jestem w tej gierce, tylko patrzę.
Okej.
Aj, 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 aj.
Nie! Dobra, jestem...
Nie.
Takim botem jestem. Nie no.
<laughs>
Nawet jakbym nic nie robił i czekał, to bym wygrał od strefy.
No tak było, ale nigdy nie było tej pewności, nie? Że rybek nie ma albo coś.
No to chyba remis.
No. Chyba remis.
<laughs>
Remis, no.
<laughs> Dobra, panowie.
Ale wiem, kto przegrał.
Kurde, ale nie musiałeś tego mówić głośno od razu, tak? <laughs>
No, ale dzięki za zaproszenie, fajnie się grało, coś nowego, bo my tak zazwyczaj nie robimy takich ciekawych challenge'y u nas, więc fajnie było tutaj się sprawdzić.
Super, bardzo się cieszę, że wam się podobało i mam nadzieję, że właśnie bawiliście się dobrze. Panowie, bardzo dziękuję w każdym razie za poświęcenie mi czasu. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach.
No jasne, dzięki.
Trzymajcie się, cześć, cześć!
Cześć, cześć.
<laughs> Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak było, to nie zapomnijcie o kciuku w górę oraz jakimś komentarzu, bo bardzo lubię czytać, co tam u was słychać. A na dzisiaj pozostało mi się już z wami tylko pożegnać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć! <laughs>